Uwaga, to jest bardzo ważny komunikat. Jeśli twoja myszka nie wytrzyma takiego potu, jaki sprawdzi chomik marker i reszta markerów, nie rób tego.
Witajcie w kolejnym dość nietypowym odcinku na tym kanale, ponieważ pokażę Wam, jak znaleźć nowe 7 markerów, zaczynając od Mallading Marker. Mallading Marker jest w chmurach, więc musimy wejść sobie w te płomienie, wyjść z nich i robimy to łatwe bardzo obby. Ojej. A jak się spadnie, to musimy wejść na tego, na brick markera. Skoczyć po prostu nad niego. O, udało mi się dwa. I skaczę. Idziemy na górę. I Mallading Marker jest na tej chmurce. On jest na tej chmurce, o, przed Cloud Markerem. Musimy jakoś skoczyć na niego i właśnie w tym problem, że ja nie wiem, na samym rogu. Aj, blisko. Okej, z powrotem jestem na górze i robimy drugą próbę doskoczenia tam. U, teraz się uda? Jest, udało się, dobra. Teraz idziemy tutaj na dół i tutaj pod nami jest Mallading Marker, więc musimy jakby jakoś tak dziwnie skoczyć. O, teraz? Dobra, i zdobyliśmy Mallading Marker. Następny po Mallading Marker jest Stardust Marker i Stardust Marker. Do Stardust Markera musimy wziąć w prawym domku, od trzecim od prawej musimy wziąć tego wręcza. O to, wręcza. I jak mamy wręcza, to idziemy do kosmosu. Podążajcie za mną. Wchodzimy do factory i tutaj jest. Musimy wskoczyć tutaj, dotknąć rakiety. I jak jesteśmy w kosmosie, musimy wejść do bazy. Jak jesteśmy w marsjańskiej bazie, musimy wejść do tego. Klik, jeśli mamy tego wręcza, to open i wchodzimy. Musimy wejść i teraz... O Jezu, zabiło mnie. Jestem z powrotem. I nie dotykajcie tego wietrznika, bo on zabija. Musimy to robić szybko. Szybko jak flash, flash. O, i mamy Stardust Markera. Nie cofajcie się na spawna, bo Rainbow Marker teraz będzie, a Rainbow Marker jest w kosmosie. Musimy za bazą i jest taka strzałka. Skaczemy na dół. Teleportuje nas i tutaj mamy taką gwiazdkę. Wishmal Star. To musimy przejść i teraz mamy, no, obby. I, no tak, najgorsza rzecz na świecie. No i musimy zrobić to.
O, zaraz będziemy. A, można się zatrzymywać, dobra. Idzie dobrze, idzie dobrze, idzie dobrze, jest okej. Jest okej. Jest okej, nie umieraj. O, i teraz będzie już koniec. Tak, zdobędę to. Koniec tego markera. Koniec. Uwaga. I jest koniec, udało się. Czyli musimy po prostu zrobić całe to obby i zdobywamy Rainbow Road markera. Nie cofajcie się, zostańcie tutaj. Nie wiem, jakim cudem macie stamtąd wyjść, ale musicie wyjść. Musimy teraz szukać czegoś takiego. Musimy znaleźć... Kometa powinna przylatywać, więc musimy po prostu kometę złapać. Bo... O, jest kometa! Jest kometa! Widzicie? Ona tak będzie przelatywać. Zaraz wam pokażę jeszcze raz, bo trochę nie pokazałem. Taki dźwięk, takie jak orzeł wydaje, to to będzie jakby znak, że kometa będzie przelatywać. O, jest kometa! Widzicie taki kloc? Dotykamy komety i teleportuje nas do miejsca z comet markerem. Aby zdobyć Viridian markera, musimy wejść do tego Gravity Laboratory. Idziemy tutaj, bo tutaj jest kod, więc musicie robić to samo co ja. Idziemy tutaj. Robimy to. To robimy. I teraz jeszcze jest ok. Lecz przy tym jest już jakoś inaczej. Zaczekajcie. Ok, musimy przeskoczyć to. Przeskoczyć to. I musimy wylądować tam. Chyba. Więc robimy tak. I musimy tam. Teraz W trzymać. W trzymamy. I musimy tu wylądować. I teraz też jest jakaś dziwna rzecz. Czekajcie. Okej, to jest okej. Jeśli to mamy, to to robimy. I przy tym to nas tak obróci, że będziemy mogli zdobyć tego Viridian Markera. Popatrzcie. Trzymamy W, żeby dolecieć do tego Viridian Markera. Uwaga. O, w końcu. To chyba moja 20. próba. O. No, w końcu się udało. Nie wracać mi na spawna, bo teraz mamy Moonstone Markera i Moonstone Marker jest w księżycu i musimy tak. Idziemy do tej najpłaskiej chyba... Chwila, zaraz zobaczę. Nie, do tej górki. Musimy podejść do tej górki. I tutaj Mamy taką dziurkę z kawałkiem. Co to jest? Krystal. Bierzemy krystala i po krystalu, jeśli mamy już tego krystala, idziemy na górę tej góry. Czyli mamy teraz jump boosta, więc to będzie łatwiejsze, bo mamy jump boosta. Klikamy Go, panel Go. Coś się dzieje. O! I zrobiło nam dziurę. Zrobiło nam dziurę. I w tej dziurze mamy Moonstone markera chyba. Tak mi się wydaje, bo ja też to pierwszy raz robię. Tak, mamy Moonstone markera. I został nam chomik marker. I chomik marker tak samo jak na przykład, co to było? Cornbread marker. Musimy wejść do innej gry. Niestety, opuszczamy naszą ulubioną grę. Jesteśmy w tym, no to tutaj mamy jakiegoś cosia. Tak, teraz jesteśmy w jakiejś innej grze. Ja sobie chyba włączyłem... Chwila, ja sobie chyba włączyłem Snowfall. Tak. I nie wiem, co się stało. Dobra, to jak jesteśmy w Find the Chomiks, musimy iść tutaj, za tą strzałką. Idziemy za tą strzałką, tutaj. Idziemy tutaj. I marker castle is here. Tak, i chyba musimy tutaj zrobić to obby, nie, nienawidzę obby. Robimy to bardzo susibaka obby. Dobra, o. Rozumiem. Dajcie mi chwilę, ja zrobię to obby.
O! W końcu! W końcu! O Jezu, co to jest? Nie! Jeszcze więcej? Przynajmniej spawn point, ale... Czy naprawdę ci twórcy tak nad nami muszą się zmęczać? To są znęcacze. Oni wiedzą, czego ludzie nie lubią. Oni po prostu... A, tak, udało mi się w końcu przejść te trzy warstwy. Teraz jedynie wejść tu. Tylko jak? O, weszłem. W końcu! Jest! Chyba to on. Chyba w końcu zdobyłem tego markera. Uwaga. Zagadam z nim, co się dzieje. Buhaha, are you looking for... Je, je, je. Become the demon? Nie. Mogę cię zdobyć? Gdzie? Gdzie on jest? Gdzie jest ten marker? Może za tronem? Tak, za tronem! Dobra, zdobyłem chomik markera. W końcu. Okej, czyli musicie po prostu zrobić długie, straszliwie obby, które zajęło mi 100 lat i pójść tutaj. Mam nadzieję, że poradnik był pomocny. Fajnie by było, gdybyś zasubskrybował. Bardzo fajnie, ponieważ to zajęło mi 50 minut. No. I moja myszka wybuchła.